Chcesz to powiedzieć, czy ja mam to powiedzieć?
Nie, spoko, już powiedziałeś tak, żeby chyba wszyscy słyszeli, więc...
Nie, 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 nie to. Zdobywamy pierwsze historyczne zwycięstwo w rozgrywkach Plus Ligi. Pierwsze historyczne 3 punkty wędrują na nasze konto. Sobota, 8 listopada, Hala Żeromskiego w Sosnowcu. Witamy Państwa na spotkaniu MKS Banimex Będzin kontra AZS Częstochowa. Początek sezonu dla podopiecznych Damiana Dacewicza no nie może zostać zaliczony do udanych. Po 7 kolejkach z dorobkiem 0 punktów zajmujemy ostatnie miejsce w tabeli.
Dokłada fakt, że w zespole MKS-u Banimex Będzin zagra czterech byłych zawodników AZS-u Częstochowa, oczywiście nie wspominając również o duecie trenerskim. To wszystko zebrane w całość powinno dać dzisiaj nam naprawdę dobrą mieszankę. Miejmy nadzieję, że zobaczymy ciekawe, emocjonujące spotkanie.
Nie ma też co ukrywać, że terminarz początku rozgrywek Plus Ligi nie rozpieszcza nas. Mieliśmy okazję walczyć z najsilniejszymi zespołami tej ligi, mistrzami, wicemistrzami, medalistami, zdobywcami Pucharu Polski. Dopiero w tej drugiej fazie pierwszej rundy zasadniczej będziemy mierzyć się z zespołami porównywalnymi. Tak więc nadzieja na punkty wzrasta tym bardziej. Pytanie za 3 punkty. Jaki wynik pan dzisiaj typuje?
No, <clears throat> 2-3.
2-3 dla kogo?
2-3 dla kogo? No dla naszych.
Dla naszych, czyli wygrywamy w tiebreaku. Dziękuję. Jaki wynik typujesz?
3-0.
3-0 dla?
Będzina.
3-2 dla Będzina.
3-2 dla Będzina. A ty jaki typujesz wynik?
Też. 3-0.
Dla?
Dla Będzina.
A pani?
No, ja bym stawiała 3-1, ale...
A też dla Będzina?
Też.
Bardzo mi się to podoba.
Za Będzinem.
<laughs> Dziękuję bardzo.
Wolałabym nie typować.
<laughs> Żeby nie zapeszać, dziękuję.
<laughs>
A pan jaki wynik typuje?
3-2.
3-2 dla?
Dla Banimexu.
Musi być pierwsze zwycięstwo.
3-1, tak? Dla Będzina. Bardzo ładnie, dziękujemy. Przepraszam, jaki typujesz wynik meczu dzisiejszego?
2-1.
3-1 dla Będzina.
A pani?
3-1 dla Częstochowy.
Czyli wychodzi po jeden, tak? <laughs> Dziękuję bardzo. 2-1, ale musiał być 3 sety.
3-1.
3-1 dla?
AZS-u.
Dla AZS-u, dlaczego? <laughs> Wchodzimy do kasy biletowej przed halą Dobra, jeszcze raz. Wchodzimy do kasy biletowej. Przepraszam, jaki wynik meczu dzisiaj pani typuje?
3-0 dla MKS Banimex Będzin.
Dziękujemy bardzo. Przepraszam, jaki wynik meczu pan typuje?
Nie mam zielonego pojęcia, nie znam tych drużyn.
A kto wygra, Będzin czy Częstochowa?
Częstochowa.
Nie gadam więcej z panem.
Oczywiście 3-0 dla MKS.
Dla MKS, a pani?
3-1.
Dla?
Dla Będzina.
3-2.
Dla?
3-2. 3-2.
3-0 dla Będzina.
3-2.
Dobra, dziękuję.
Lepsi wygrają.
Czyli Będzin.
Dokładnie.
<laughs> Dziękuję. Łukasz Zachariasz na kartach sportu zapisał się jako dobry zawodnik hokeja. Dzisiaj na trybunach meczu siatkarskiego MKS Banimex Będzin kontra AZS Częstochowa. Jak to się stało, że pan trafił do nas?
Pracuję w Banimexie z kolegami tutaj, z Kamilem i byłem zawsze ciekawy, żeby zobaczyć. Teraz akurat mamy przerwę w meczach i z ciekawością przyszedłem obejrzeć z synem.
Dzisiaj gramy, no derby Śląska, tak można powiedzieć, z Częstochową, z której grało kilku naszych zawodników. Jak pan czuje, jaki będziemy mecz przed nami?
No na pewno będzie ciężki mecz, ale chłopcom potrzebne jest zwycięstwo, żeby nabrali pewności siebie i zdobywali punkty, bo mają dobrą drużynę, potrafią walczyć, pokazali we wcześniejszych meczach, tylko brakuje chyba tego zwycięstwa.
Dobra, a jakby pan mógł przekazać jedno zdanie chłopakom, to co by to było?
Do boju!
<laughs> Dziękuję. Tomek Hałat razem ze swoimi podopiecznymi przyjechałeś tutaj z domu dziecka z Sarnowa. Z Sarnowa do Będzina, do Sosnowca dokładnie, nie jest daleko, ale jak to się stało, że do nas trafiliście?
Otrzymaliśmy zaproszenie od zawodników i no i Banimexu Będzin, także jesteśmy z wielką ochotą i naprawdę super, super, super sprawa, że jesteśmy tutaj dzisiaj.
A jak podoba ci się dzisiejsze spotkanie? Mamy w chwili obecnej wynik 1-1.
No mam nadzieję, że ten drugi set no się nie powtórzy, że teraz Banimex będzie górą.
Dobra, powiedz jeszcze, jak możemy wspierać Dom Dziecka w Sarnowie?
Jak wspierać? Bądźcie z nami. Fajnie, że przyjechaliście, że zobaczyliście jak mieszkamy, jak sobie żyjemy w domu dziecka.
Organizujemy różnego rodzaju imprezy, które też niekoniecznie siatkówka, bardziej piłka nożna, ale myślę, że sama obecność wasza i to, że jesteście z nami, dużo nam daje i myślę, że będziemy współpracować.
I więcej informacji na temat Domu Dziecka można znaleźć na waszej stronie internetowej, prawda?
Tak, tak. Dom Dziecka w Sarnowie imienia Dominika Savio. Także zapraszam serdecznie do współpracy, do pomocy, do śledzenia naszych poczynań, bo naprawdę jest tego dużo. Także zapraszam wszystkich serdecznie.
Dobra, na koniec cię zapytam, jaki wynik typujesz dzisiejszego meczu?
No chciałbym, żeby było 3-1 dla Banimexu.
No i tego się trzymajmy, dziękuję bardzo.
Dziękuję.
I tym razem nie ma już żadnych wątpliwości, całe spotkanie kończy Miłosz Hebda. Szanowni Państwo, przed Wami już za chwilę wybór najlepszego zawodnika tego spotkania. Miłosz Hebda, MVP meczu ósmej kolejki pomiędzy MKS-em Banimex i AZS-em Częstochowa. MKS zdobywa historyczne punkty. Michał Żuk, Marcin Mierzejewski, Tomek Tomczyk, Robert Milczarek i duet trenerski Damian Bacewicz, Andrzej Stelmach. Kolejne spotkanie tutaj w tej hali już za tydzień. Zapraszamy serdecznie, chłopakom serdecznie gratulujemy pierwszych trzech punktów zdobytych w PlusLidze. Dzisiaj to tyle, spokojnego wieczoru, dobranoc.
MKS Banimex Będzin 3-1 AZS Częstochowa. Chcesz to powiedzieć, czy ja mam to powiedzieć?
Nie, spoko, już powiedziałeś tak, że chyba wszyscy słyszeli, więc...
Nie, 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 nie to. Zdobywamy pierwsze historyczne zwycięstwo w rozgrywkach Plus Ligi. Pierwsze historyczne 3 punkty wędrują na nasze konto. I MVP dzisiejszego spotkania, 22 punkty zdobyte w dzisiejszym meczu. Miłosz Hebda. Jak byś to podsumował?
No nic, no mecz na pewno na bardzo dużych emocjach. Trochę jestem zły na siebie, że pociągnęły mnie emocje, mniej myślałem o normalnym graniu i robieniu tego, co mieliśmy tak jakby wskazane przez trenera przed tym meczem, no ale udało się, wygraliśmy. Dzisiaj mamy 3 punkty, w końcu odbiliśmy się lekko od dna.
No ale tak jak mówię, dalej trzeba pracować, bo w środę wyjazd do Olsztyna i trzeba walczyć o kolejne punkty.
Pamiętasz, jak powiedziałeś, że zapraszasz wszystkich kibiców na halę i masz nadzieję, że tyle ile przyjdzie, tyle zobaczy nasze zwycięstwo?
Pamiętam, więc
To teraz powiedz, że każdy następny mecz będzie wyglądał tak samo.
no mam nadzieję, że tych zwycięstw na pewno będzie więcej i zapraszam jeszcze większą ilość kibiców i może zobaczy jeszcze więcej kibiców, <laughs> ale zaplątałem się, jest nasze zwycięstwo.
Dobra, dziękuję Ci bardzo. Michał Kaczyński, AZS Częstochowa. Panie Michale, tak z punktu widzenia kibica siedzącego na bandach, na pewno był pan jednym z bardziej wyróżniających się zawodników Częstochowy, zarówno w polu ataku, jak i zagrywki. Jednak dzisiaj pada wynik 3-1 dla Będzina. Jak z perspektywy boiska ocenia pan to dzisiejsze spotkanie?
Na pewno w tym pierwszym secie zespół z Będzina wyszedł bardzo zmotywowany i narzucił nam swoje jakby warunki gry i tego seta przegraliśmy. Następnie w drugim secie to my znowu pokazaliśmy, że potrafimy dobrze grać siatkówkę, wygrywając go dosyć gładko. W tym trzecim secie prowadziliśmy i znowu seria niewymuszonych błędów i przegrywamy tego seta, gdzie w czwartym już po prostu nie możemy się podnieść i to na pewno boli, bo naprawdę dobrze przepracowaliśmy ten okres i mieliśmy apetyty na troszeczkę więcej.
No było to na pewno dobre spotkanie. Dziękujemy za ten mecz. No i teraz czeka nas rewanż w Częstochowie. Równie mocno się zapowiada jak chyba ten mecz tutaj w Sosnowcu.
No na pewno jesteśmy potencjałem dosyć zbliżonymi zespołami i dzisiaj zespół z Będzina wygrał zasłużenie i brawa za te 3 punkty i na pewno byli lepsi, więc wygrali, nie ma co się usprawiedliwiać. Na pewno będziemy chcieli się im zrewanżować u nas na sali w Częstochowie i do tego będziemy trenować i jakby wszystko podporządkować. Jeszcze zostajemy z dużo spotkań w lidze. W środę już gramy z Bielskiem i też jakaś szansa na te punkty jest, więc trzeba walczyć po prostu, bo liga jest długa, ciężka, zespoły są bardzo wyrównane i ten poziom ligi stoi na bardzo wysokim poziomie i na pewno dla kibiców to jest miłe dla oka, może za wyjątkiem tego czwartego seta z naszej strony, bo tam już niestety nie graliśmy praktycznie żadnej siatkówki, dużo błędów niewymuszonych we wszystkich elementach i Będzin zasłużenie wygrywa za 3 punkty.
Dobra, dziękuję Ci bardzo. Do zobaczenia w Częstochowie.
Dobra, nie mogę nie zapytać. Pierwsze zwycięstwo w tym sezonie, jakie to uczucie?
Świetne, <laughs> szczególnie po takiej serii porażek. No nie ma co ukrywać, że my tego zwycięstwa potrzebowaliśmy. Potrzebowaliśmy jak powiedzmy ryba wody, bo naprawdę walczyliśmy w każdym meczu, staraliśmy się, a to nie przynosiło efektów. Dzisiaj było widać efekt. Mam nadzieję, że kibicom się ten mecz fajnie oglądało. Najważniejsze 3 punkty.
Zwłaszcza ostatni set, świetny w waszym wykonaniu.
Ważne jest to, że naprawdę do końca potrafiliśmy utrzymać koncentrację, z tym różnie bywało do tej pory. Natomiast w tym meczu udało nam się to zrobić, a efekt było widać po końcowym wyniku.
Super. Zatem 3 punkty zapisujemy na nasze konto, a w środę już kolejny mecz w Olsztynie. Będą kolejne punkty?
Ja mam taką nadzieję, że podtrzymamy dobrą grę, a co za tym idzie, zdobędziemy jakieś punkty. Na pewno nie będzie łatwo w Olsztynie, to dobra, doświadczona drużyna, ale na pewno się nie poddamy i będziemy walczyć o każdą piłkę, jak walczyliśmy dzisiaj.
Jasne. Trzymamy kciuki. Dzięki.
Dzięki.